Mój kot jako mentor korporacyjny? Owszem, przez lata nauki i doświadczenia w korporacji nauczyłem się wielu wartości. Jednak dopiero obserwacja mojego kota uświadomiła mi, jak bardzo można je uprościć i zastosować w praktyce. Pierwsza lekcja – elastyczność. Mój kot potrafi przystosować się do każdej, nawet najbardziej niespodziewanej sytuacji. Ileż to razy widziałem, jak z gracją akceptuje zmianę miejsca swojej drapaczki czy niespodziewanych gości. W korporacji to przypomnienie, że zmiany są nie tylko nieuniknione, ale i potrzebne. Druga lekcja – skupienie. Kiedy mój kot poluje na swoją zabawkę, cały świat przestaje dla niego istnieć. To przypomnienie, że czasami trzeba zamknąć skrzynkę mailową i skupić się na jednym zadaniu, by osiągnąć mistrzostwo. Trzecia lekcja – work-life balance. Mój kot wie, kiedy czas na zabawę, a kiedy na drzemkę. Niezwykle ważne przypomnienie, że życie to nie tylko praca i że odpoczynek jest kluczowy dla naszej kreatywności i produktywności. Czwarta lekcja. Wartość nagród. Mój kot doskonale wie, że po każdym dobrym zachowaniu czeka go przysmak. W korporacji to przypomnienie, że motywowanie zespołu i docenianie ich wysiłków jest niezbędne dla budowania zaangażowania. Zaskakujące? Może, ale czasami to właśnie najprostsze obserwacje mogą nauczyć nas najwięcej. A co ty możesz nauczyć się od swojego zwierzaka? Podziel się swoimi spostrzeżeniami.